I have come for your power.
Eivor, you gave the Vikings something to fight for.
Siemano w kolejnym odcinku. Teraz mamy, słuchajcie, wrócić do chaty Deidre, gdzie ja już przyszedłem generalnie, żeby czasu nie tracić. Pamiętajcie, jak wam się seria podoba, łapa w górę, subik, komentarz dla zasięgów i tak dalej. A co to jest? Włócznia ani drgnie. Okej. To tu pewnie jest schemat, że muszę się ubrać w zbroję, ten, w set druida, tak mi się wydaje. Przetestujemy później. Tak jak było, wiecie, z y, Excaliburem, nie?
Tis done.
Z tym, z młotem Tora.
Here are your blood-soaked bits of amber.
Hmm. I felt them die, each by each.
Boil these shards. Make your potion.
I shall, I shall. I've been preparing for this since we met.
Uuu. Co tu się wydarzy?
You spoke of great power.
The spear. You'll have it in your hands soon enough. Once you defeat Balor.
Okej, kto to Balor?
You said nothing of this.
Surely you remember Balor. He is heat, drought, a scorching sun come to earth.
I know of no such creature.
Many heroes fell to him, but Woden would not. The lance called Gae Bolg pierces his flesh. This is where he is weak. Are you ready to fight him?
Pewnie, że tak. Ciekawe, co to będzie.
Let me drink.
Drink deeply. You'll remember. Balor is ancient. He is chaos itself. Defeat him, and the spear is yours.
Aha, czyli nie muszę mieć zbroi druida, dobra. Ciekawe. Co to? Jakby taki balrog z tego.
I have waited for you these many centuries, Fjolnir.
Co to jest?
I have come for your power.
Co to jest za stwór?
To believe you can defeat me.
Dobra, tu mi się widzę, nie przydadzą mi się te rzeczy, które były mi przydatne tam. W sensie te umiejętności, nie? Mam na myśli. Masz tu jakieś słabe punkty, czy nie masz? Nie masz, dobra. <laughs> Co, balon krytyki? Uuu, przystojniak. Ale fajnie zrobiony, podoba mi się. O, teraz ma chyba te... Łoń. Dobra, jeden. Gdzie masz pozostałe, bo nie widzę. Tu masz drugi. Trzeci masz gdzieś pewnie na twarzy, co? Czy nie? Tu masz. Na łapie, dawaj łapę. Dawaj tą łapę. Dawaj cię na łeb. Teraz, gdzie masz tą łapę? No, traf go w tą <laughs> łapę, co za ustrojstwo. Ty, no i ile mam? Dwie strzały mi zostały, dobra, skup się. Co ty mi robisz, chłopie, szybko. Aha. Chodź tu. Ale mnie zgasił. Jaki gość. Ale fuks, akurat się ten, akurat się najadłem. Ty, no ja go w tą łapę chcę go trafić, bo chcę zobaczyć, jaki będzie ten. O, dobra, dawaj, szybko. Erka jaka będzie. Jeszcze ostatnią strzałą to zrobiłem, dobre. Dobra, gościu, masz na łeb teraz, jedziemy z tematem. A czekajcie, da się dwójkę mu zrobić? Szybko. Szybko, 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 szybko. Ała. Jak jest... A dało się! Ty, dobre. <laughs> Dobre to było, to mi się podobało. Ło, aż się coś, co tu się stanęło. O. Dobra, nice. Ciekawe, co to jest.
What have I defeated?
Gaebolg.
I must speak to Deirdre.
Dobra. Zanim z nią pogadamy, co to jest w ogóle za włócznia? I gdzie ona jest? Tu jest. Błyskawica poraża wroga po trzech kolejnych trafieniach.
Gungnir, zasięg włóczni jest zwiększony. To i to ma nawet większe obrażenia niż ten. Niż ta włócznia Odyna. Nice, ciekawa propozycja, nie powiem. Dwie ciekawe bronie, przynajmniej do tej pory. Ten miecz dwuręczny i ta włócznia, także będzie czym się bawić. Ty mi powiedz, co to było.
I felt you would prevail.
It was an unusual contest.
The spear Gae Bolg is yours for crushing the children of Danu and defeating Balor. Kira would have been joyful that the Danu have been extinguished.
She was once one of them. It swayed her reason.
I am sorry your path was fated to cross hers. But if it hadn't, a sorry state would be on us all.
Goodbye, Deirdre.
Slán, Eivor. Slán.
Okej. Ukończone. Dobra, czyli to byśmy mieli. Teraz jedzonko dają, się przydało. Co my tu mamy? Zbieramy coś. Balor z rodu. Okej. Cyklu irlandzkiego. Dobra, został nam w takim razie jeszcze... Jeszcze weźmy zadania. Jedno zadanie. Zasięg Dublina został do zrobienia i jeszcze jest ten stworek, który zrobimy go. On jest tutaj dokładnie. Więc myślę, że szybką podróż najszybciej będzie tutaj chyba. Dobra, dojeżdżamy na miejsce. Tutaj mam nadzieję, że będzie gdzieś... No dawaj, dawaj, dawaj. Nice. Że będą tu gdzieś jakieś strzały. To ja może zejdę z tego rumoka. Aha, tu się da? Powiedz, że się da. Dupa się da. Chodź tu jednak. Dobra. <clears throat> Lecimy szybciej. Strzały jakieś by mi się przydały, <clears throat> bo nie, nie mam w sumie ani jednej. Ale jak nie będzie, to trudno. I tu mnie gdzieś zaatakował wieśniak. Jeden. Co my tu mamy? Srebro, dobra, nic ciekawego. Strzały, ziomki, strzały. O, są jakieś, dobra. Chociaż dwie. Tu mamy coś, skrzyneczkę. A w skrzynce jest strzały. A, chciałbym. Tu, dobra, pięć, tam coś jeszcze jest. Okej, nie jest źle, tyle mi wystarczy. W razie gdybym miał jakieś punkty po prostu, wiecie. Ile tych strzał mam? Dziewięć, nice. Tu coś jest? Nie.
Dobra. Lecimy z... O, tu coś jeszcze... Tu są jeszcze strzały? Nie. A tak tylko wygląda. Dobra, lecimy z gościem, chociaż tu są kolejne, widzę. Zacznijmy od tych rzeczy. On też ma chyba moc taką samą jak... Co miś zrobił? Ty, da się na nim dwójkę? Da się, o lol. O się zdenerwował się na mnie. <laughs> Dawaj, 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 dawaj tą łapę. Dobra, trzeba coś zrobić. Dwie strzały znowu mi zostały. Więc trzeba oszczędzać. Ziomek, chodź tutaj. No co ty? Dawaj jeszcze raz, no. Wow! Ole mi zdzielił. Jaki gość. Dobra, dawaj trochę życia. Teraz, gdzie masz tą łapę? Ja... Ale spaliłem to. Mam trzy, trzy strzały, nieźle, dobra. Okej, i teraz jesteś mój. Albo nie. Chcę tą Erkę zobaczyć na nim. Mam cię, dobra. Erka. Nice. Wow! Jaki gość! Co on mu zrobił? O cię, Florian, to było dobre. Nice. <laughs> Dobry finisher. Dobra, maska. Coś tu jest do zgarnięcia ciekawego? Zabite legendarne zwierzę, ale co mi to dało? Nic mi to nie dało w sumie, tak po prostu, nie? Hobbystycznie chyba. Można sobie zabić zwierzątko. Dobra, może krukiem to sprawdzimy szybciej.
Go, Sunin.
Albo na mapie w sumie bardziej, o, tu jak coś na żółto będzie. Coś tu jest, ale drobne skrzynie, to nie będę się w to bawił teraz. Dobra, i zostało nam zobaczyć do tego te dary Dublina.
Dobra, śmigamy zobaczyć. Skrzyneczka pełna, mam nadzieję. I może się uda zrobić od razu prawie pełna. Dobra, dawaj. No spróbujmy, może, może nam wystarczy.
Ah, a visit from my good friend. Drumlish has joined our trade network. Their dyed cloth is among the finest. They are able to produce the seven royal colors.
Where I come from, dye is used for tattoos.
In Shiraz as well. Here, Drumlish cloth will brighten any heart.
Okej.
Many kingdoms desire to trade for our goods.
Dobra, lecimy po kolei w takim razie. Chociaż już widzę, że nie starczy ciuszków. Ach, te ciuszki. Masakra. No, już jest brak, dobra. Ale to w sumie chyba tylko ciuchów mi zabraknie. Zaraz zobaczymy. No dobra, i tych rogów może. Tak. Tak je... Książki też, sporo tego. A nie, te już są powtarzalne. Czekajcie, moment. Z Cordobo. Tak, aha, okej, czaję, czyli tak naprawdę już to, co produkuję, to się cały czas produkuje i potem mimo wszystko mogę to dalej sprzedawać tylko już za srebro, czyli tak naprawdę w kółko to mogę sprzedawać, więc jak tutaj skończę, to będę mógł sprzedawać to pewnie. Tak, ciuchy, książki i te, więc ten czwarty element, towary luksusowe, będzie do sprzedania jak z Rosją skończę, czyli dotąd. Czyli dwieście ciuchów, trzysta pięćdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt. czterysta siedemdziesiąt ciuchów mi brakuje, także sporo. czterysta siedemdziesiąt ciuchów i stówę... Tak, i stówę tych, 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 i stówę przysmaków. Dobra.
Perhaps that's enough. Another time.
Co tu się stanęło? Przecież nie zrobiłem wszystkich. What the hell? Aha, bo tam były niektóre te punkty. Dobra, nie muszę wszystkiego robić. Nice. Hełm dublińskiego Herosa. Nowe zadanie. Oko za oko. Czyli dalej coś się dzieje. Nice.
Pomów z Azar. Idziemy z nim pomówić. Czy tam z nią.
Good day.
Azar, is everything all right?
Yes. No, it will be, once that bastard is dead and hanging from my rafters as sausages.
I believe I know who this is about.
Konstantinos has come to Ireland.
O proszę.
Yesternight, his ship pulled into the bay.
I will deliver you his head.
Your offer is appreciated, Eivor, but not necessary.
He threatens our trade, does he not? I protect my greater interest and provide my partner a service.
Very well, but do not deprive me of my revenge. Bring him back to me alive.
Dobra, da się zrobić. Cyk.
Always a pleasure.
Oko za oko. To jest to jedno zadanie, tak? Jego statek cumuje za co...
Konstantinos' ship pulled into Dublin's Bay. I should look for him there.
Dobra, zadania pokaż. Okej. Okay. Jeszcze raz. Jego statek cumuje w Zatoce Dubli... Dublin... Dublińskiej. Co ja gadam w ogóle? Między Dublinem a opactwem Lambay. Opactwo Lambay. Gdzie jest opactwo Lambay? A tu. W Zatoce, czyli tu. Chyba, czy nie? Tak, tak mi się wydaje. Dobra, sprawdzimy to. Dobra, słuchajcie, coś tutaj jestem, a nie widzę. Więc może po prostu cumuję w Zatoce Dublińskiej. Między Dublinem, no to jestem dokładnie w tym miejscu. Ale okej, dobra, sprawdźmy. Rozejrzyjmy się trochę bardziej. No dawaj, skakuj, cyk. Odbijamy trochę. Może gdzieś... No bo to jest zatoka, no ewidentnie, ale to nie może... Czy tam jest coś? Nie, tam są łodzie jakieś zwykłe. Co mi to w konia mi robią? Czy tu nie ma żadnego statku? Czy jest? Jest maszt jakiś, czy co to jest? Tak, gówno, nie maszt. Dobra, kręć tą łajbę szybko. No dobra, ewidentnie nie tutaj. Dobra, pośpiewajcie panowie. Sprawdźmy w takim razie tam trochę dalej to opactwo. Tam coś jest. Ale to chyba jakiś zwykły ten. Też jakieś łódki. Tam jest coś, dobra, tam są jakieś żagle. I to będzie chyba to. Chociaż to jest chyba Dublin już.
Tu, tak? Chyba tak, dobra. To czekajcie, wyłączmy wszystkie i płyniemy tutaj, dobra. Zobacz. Tak, no tu jest zwykłe jakieś tam ognicho, pewnie się pali czy coś. Coś takiego. To musi być ten statek. Tak jest, dobra. Tam dalej nic nie ma, też jest jakiś statek, ale malutki, ale to będzie to, dobra, nice.
Aid me, be my eyes.
Ty no złaź z tego, aha, to C się wciska, dobra, a ja, ja E wciskam, jak debil. <laughs> Dobra.
They will attack on sight here.
Gdzie on jest?
The white-haired one must be Konstantinos.
Tu jest.
Asar awaits him.
Gdzie on jest? Tu ktoś jest? Nie. Nice.
Set up camp here?
As good a spot as any. We won't be on this dog shit island long. Just until we collect Azar's head.
O, przyszli po jego głowę, tak? Nie, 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 nie w niego. Okej, dobra. Miałem nadzieję, że go nie zabiję, chociaż trochę się wystraszyłem na początku. Dobra, zwiążmy gościa. Już w użyciu, okej. To ty sobie tu poczekaj. Ale zrobię desant, normalnie to będzie akcja stulecia, nie? Patrzcie na to. Mam nadzieję, że mi wyjdzie. Cyk, szybka akcja, patrzcie to. Dawaj, dawaj, dawaj. Chociaż tam chyba nikt nie przyjdzie z tego, co widzę, także... Także luzik. I dawaj do przodu tymi wiosłami. No już, już, już. Luzik. Dobra. Do góry. Tak, go nie rozwiązała, głupia. <laughs> Tak, jesteś cwaniak, będziesz dziewuchy bił?
I can't walk.
That is the idea. Your one-time partner is eager to see you.
Ah, that twice-cursed harpy should have been long dead.
<laughs>
Save your insults for your reunion.
Dobra. Chociaż w sumie ona i tak jest w mieście, <laughs> więc nie wiem po co. Chociaż czekajcie, chyba w drugą stronę byśmy tu wpłynęli, tak. Tutaj wpłynę, o. Czyli nawrotkę robimy. Zwijamy żagiel. Driftem szybko na wiosłach. Cyk. I teraz patrzcie, wsteczny cyk i wios.
Let the sail out!
Żagiel, cyk i od razu nawrotka, nice. Dobra, on tu się nie utopił? Nie utopił się. Nie, gdzie on jest? Jest, dobra. No, to się nazywa... Nawet nikt nie zauważył, że go nie ma, nice. Mogę firmę otworzyć. Jakiś, nie wiem... Jak w tym filmie Transporter, wiecie. Transporter Valhalla, o coś takiego. To się liczy. Na początku były przesyłki kurierskie, nie wiem, nie wiem czy pamiętacie, w pierwszych <laughs> odcinkach były przesyłki kurierskie, nie, Valhalla Express czy coś takiego, to już mamy nową ten... Now... Tutaj nie, dalej jeszcze, nową działkę w biznesie. Dobra. Zwijamy żagiel. O, nawet co można tu wpłynąć elegancko. Stop that.
Hush now.
Come on. Dobra. Dygaj tego zioma. Żebym teraz nim do wody nie wpadł. No i nice, elegancko. Valhalla Express do usług. No ciekawe, co to z tego wyjdzie. Na zaplecze od razu, tak jest.
I'd hoped to finish you this time.
You were always careless.
At least I took your eye. And your brother, the sniveling sop, along with your loud bitch of a screaming mother. Come on, have at it. Let's end this quickly.
Quickly? Oh no, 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 my dear Konstantinos. This will last a very long time indeed. Why else have I sharpened so many implements? I will unmake you tenfold for what you've done.
You make a sorry Cyclops.
Ech.
Damn you to hell!
<laughs> Okej, grubo.
No i co tu się z tego wywinie? A już, nic. Idę zobaczyć, co mu tam zrobiła. Czyli to ona jednak, dobra. Halo? Ziomuś? Ty, no gdzie on jest? A to jest Barit, dobra. Stary dziadygo to jest on czy ona w końcu? Już nie ogarniam. Dobra, ale gdzie on jest? Co się z nim stało? Halo? Wytłumacz się, proszę.
Ah, my business partner.
Azar, what of Konstantinos?
Hogs feed on his bits.
Are you at peace?
At peace, no. But the world is a better place. Thanks to your efforts, the jewels and ivory from Port Ollie now grace our stocks. Is there anything you cannot do?
The list is long.
I find that difficult to believe.
Dobra, okej.
Care to indulge in profitable commerce?
Okej, tu się nic nie zmieniło, widzę. Zbroja, coś... A co to jest? Renoma Dublina. Jeszcze może rosnąć. O, co to? Włócznia. Okej. Dobra, to by było na tyle chyba.
Very well.
Już nowych zadań chyba nie dojdzie.
Farewell, Eivor.
Nie, dobra. Zadania. Tak jest. Dziennik pusty. Dobra, moi drodzy, to byśmy skończyli D L C, na to wychodzi dodatek. E, oczywiście jeszcze są jakieś drobne rzeczy do zrobienia i też je porobimy jeszcze. Zbroje i tak dalej, także trochę tego jest do odkrywania. E, więc jeszcze się jakiś materiał z tego pojawi. Także no to było na tyle. Jeśli wam się seria podobała i podoba, e, i tak dalej, oczywiście zostawcie suba, łapę w górę, komentarz dla zasięgów. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę, do następnego, trzymajcie się, cześć.
Now go, Eivor. Claim your place in Valhalla.